Kiedy ostatnio się promowałem? Nie pamiętam. Ostatnio to się promowałem niedawno na kanale. Tutaj się promowałem, tutaj się promowałem, ale nie będę się tak promował, bo i tak nie dobijecie pewnie tych subów. Jutro live. Ja pier. Co ja znowu kliknąłem? Dobra, przejdźmy do tematu. Chodzi o to, że jutro na Twitchu, podam wam go. W opisie będziecie mieli nick, więc wbijajcie na niego. Będzie live o jutro, możliwe, że nie. Pojutrze. Nie, jutro też. Środa, live 18. Live będzie. I będzie on trwał prawdopodobnie godzinę, albo mniej, albo ponad 26 minut, więc wbijajcie na niego. W nim będę tam śpiewał Napoleon albo Andrew Tate. Spróbuję zaśpiewam. Mogę przedstawić mój głos. I będę rapował przy puszce coli. Więc wbijajcie na live'a w środę. W tą, co teraz będzie, bo to będzie ostatni live stream, albo nie stream, no to live na YouTube będzie ostatni. No bo już nie wiem, czy wiecie, ale za tydzień już się szkoła zaczyna. Ten tydzień nam został jeszcze i no i już wracam do szkoły niestety. Życie złe przez tą szkołę. No to dziękuję wam za oglądanie. Siema.